Cześć! W jaki sposób zwyciężyć nasze lęki i strachy, jakie one mają konsekwencje? O tym jest dzisiejsza Ewangelia, oczywiście między innymi jak zwykle wielowątkowa. A jednak ten moment przykuł mi moją uwagę. Nagrywam to dla Ciebie na Sentiero Italia i często mam do czynienia z lękiem, ze strachem. Rozbijam namiot w ciemności sama. Następuje załamanie pogody, gwałtowne. Może być to jakieś spotkanie ze zwierzętami. Różne są momenty, które wywołują mój lęk. Ostatnio, kilka dni temu, złapała mnie burza. Schodziłam z góry, bardzo stromo z góry, czyli byłam na jej, można powiedzieć, zboczu. I miałam ogromne, byłam dosyć wysoko, powyżej 2000, 2300, 2400 metrów nad poziomem morza. No i zaczęły się wyładowania, zaczęło się grzmoty, burza, pioruny w poprzeczne, w dół, kręcone, <laughs> zawijane. Właśnie. I co się wtedy działo? Czy gdy po prostu pogrążę się w tym strachu, w tym lęku, to co się stanie? Czy to mogę, tak jak Piotr, po prostu utonąć? Natomiast Ewangelia zdradza mi, co mogę zrobić i ja tego mam wrażenie, że doświadczyłam. Można po prostu spojrzeć w tą sytuację, w której się znajdujemy, ale nie oglądać w przód, nie patrzeć na jej wszelkie konsekwencje, wszystko, tylko przyjrzeć się dogłębnie jej i poprzez tą sytuację zobaczyć twarz Boga, który cię pokrzepi, umocni, ci da zobaczyć siebie, swoje oblicze. I tak patrzyłam się, <laughs> zasypywana gradem <laughs> wielkości czereśni, patrząc na tą burzę, na niebo rozprzemienione różnymi blaskami od piorunów, od błyskawic, od wszystkiego. I nie było we mnie tego lęku, który zwykle na pierwsze grzmoty bardzo często mnie ogarnia. Znaczy, on gdzieś, może gdzieś jeszcze był, ale ja już byłam w innym, można powiedzieć, wymiarze. I tym doświadczeniem chciałam się z tobą podzielić, bo wydaje mi się, że to doświadczenie z gór biorę na wiele sytuacji codziennych, które są trudne. Zatrzymaj się, spojrzyj tej sytuacji prosto w oczy, jak Piotr, który patrzy w oczy Pana.
W momencie, kiedy chce zobaczyć, co się właściwie dzieje, co się może wydarzyć, bo patrzy na falę zamiast na niego, czyli fale, które mogą go zabrać, pochłonąć, doprowadzić do zguby, faktycznie gubi się. Ale już wtedy Ewangelia nam mówi, możemy zawsze zawołać do Pana: ratuj mnie, ratuj, bo ginę, bo widzę, że ginę. I też przyjdzie z pomocą. Ale mimo wszystko warto, warto spróbować spojrzeć Jemu prosto w oczy, sprostać, zobaczyć tę sytuację, tej sytuacji, bo widzimy Boga przez tą sytuację, w niej. Tak, i tym się z Tobą dzielę. A Ty jak radzisz sobie ze strachem? Podziel się ze mną. Cześć.